Hajo, z tej strony lavsik i witam was w kolejnym odcinku z gry Worms W M D. I lecimy, lecimy, lecimy dalej. Dalej wyzwania, dodatki. Zróbmy teraz dodatki z tych chłodny jak lód. Pokonaj wszystkie wrogie robaki. Znowu, czy to wszystko jest na pokonanie? Po prostu kluczowo, pokonaj, obroń, obroń, zbierz. Nie, dobra. Chłodny jak lód. Akurat zimno jest, to można zrobić. I ciekawe, ile mnie będzie. Jestem sam na dziesięć H P, on jest też sam osiemdziesiąt H P. No dobra. Tutaj jakaś skrzynka z zaopatrzeniem, jeden spadochron, to mi dużo nie pomaga. Tutaj Uzi, mam jakieś bronie? Nie, okej. Tutaj bateryjka. Belka. Uzi. Naprowadzający. Dobra, to przeczekajmy sobie tu turę. On ma nadzieję, że kurde nie ma od razu bunkroma-, bunkrołamacza. Bo jak ma coś takiego albo jakiś z powietrza, to leży. Okej, nie ma, na to wychodzi. No to lecimy. Kolejny naprowadzający. Kolejna linka. Strzelba. Dynamit. O, czekaj, bo zaraz bym... <clears throat> zaraz bym się zatopił. Nium. Dobra, zróbmy tutaj takie co... Oh shit, ale zdupiłem. Run you fool! Ła, dostałem, ale mam nadzieję, że, że przeżyję. <laughs> jeden H P. Okej. No dobra. Nie tak, weź mnie daj to. No nie tak miało wyglądać to. Tak bardziej, daj mnie, no daj Uzi. Nara.
No i misja skończona w trzy minuty, znaczy może mniej. Na jednym H P, spoko. A, rozbierz broń, dobra, za późno. Eee, kontynuuj. Okej, no to co, jeszcze raz stąd jesteś na zimnych terenach? Jest to, o, tonące lodowce. E, wszystkie robaki, trzy wrogie robaki za pomocą pal-, serio palnikiem. Okej. Pewnie nie będzie mi się chciało tego robić, ale no cóż, co przeczytałem tym razem. I znowu jestem sam. A, bo ja mam tylko palnik, serio. Jak ja niby mam to zrobić palnikiem? Palnik tam zadawał jakieś obrażenia? Chyba coś tam zadawał. Okej. O nie, tu nie ma, nie ma schronu. Czy może nie schronu, a wejścia. <laughs> Okej. No to fajne miejsce się schowałem, prosto pod beczką. To jest to. Okej, dajmy teraz to. Pyk. Ups. O, no, serio nie mogę trafić do środka. No. Kurde. O, teraz będzie. No to ci wyszło. Prawo. To może zróbmy, czekaj, weźmy od nowa i pójdźmy może w tamtą stronę pierw, będzie lepiej. Spróbujmy jednak tą stroną to porobić pierw, hop. Oh shit. O, to świetnie. No ale dobra, przynajmniej jeden już leży. Byle nie rzucił mi czegoś prosto na twarz pod beczkę, bo to będzie po mnie. No właśnie na przykład tego. Okej, postanowił jednak pominąć, dziękuję. <laughs> Czyli oni chyba będą mimo wszystko pomijać tury. Coś mi się tak wydaje. Dojdź, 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 dojdź. O, to nie będzie za dwadzieścia na pewno.
Coś mówiłeś, lavsik, co? Jakby on mnie tym zabił, to by było tak złe. Ale dobra, jednak za dwadzieścia. <laughs> Co stworzyć? Nic nie stworzy do latania. No, atak z powietrza. Czyli jednak nie pomijają tylko tur. Okej, rozumiem. Warto wiedzieć, że jednak nie pomijają tylko tur. Dobra, <laughs> schowajmy się tu. Comrades Incorporated. Zostaw mnie, nie zabijaj. Atak z powietrza. Dziady. Dobrze, że się schowałem pod tym drzewem. Pamiętajcie, jak będziecie kiedyś pod ostrzałem, schowajcie się pod drzewo. Hop. Dawaj, dawaj, dobra. Dobra, przy okazji się już tu tutaj ładnie schowam do budynku. Pyk. I został Iwan. Chyba Iwan tylko, tak? Na pewno. Bo jakbyś gdzieś się schował jeszcze jeden, to by było tak... Yy, takie, yy, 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 yy. Dokładnie. Ale jak ja mam ci tu załatwić? Ciężko będzie się tam do niego dostać. Chyba że... Może nie aż tak ciężko. No właśnie. Może jednak być ciężko. Musiał się może tu do... Nie no, teraz tak nie zrobię, jakbym chciał. Hmm, hmm, hmm. Jakby zszedł na dół, byłoby spoko. Chodź na dół, mordo. Ostatnio tak ładnie zeszłeś na dół, no wiesz ty co. Dawaj tą linę. No dawaj to. Jezu. Nie, nie, nie sięgnij, nie sięgnij, nie sięgnij. Sięgło.
To nie mam jak się tam dostać. No, jeszcze atak z powietrza i on mnie zabije pewnie tym atakiem. Myk. Pff. Rip. Dziad. Dobra, jeszcze raz. Kogo miałem zabić ostatniego? Szabrową Wanię. Kogo? <laughs> Ale dobra, nie no, nie, to jest za daleko, żebym to zrobił na, na ten. Żeby mu się od razu na dach wpierdzielić. No właśnie. O, shit, dobra. O, kurde, prawie. No dobra. E, szybko, szybko, palnik. Dobra. Kurde, jakoś na górę bym musiał się dostać, tylko kurde nie mam pojęcia zbytnio jak. Palnikiem i tak, znaczy palnikiem. Tu, o, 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 i szanuję. Dobra, <laughs> mamy go. To jest to, co potrzebowałem. Czekaj, żeby przypadkiem się nie wyłączył. Myk, myk, myk. O, shit. Mam nadzieję, że to zaliczy jako zabicie palnikiem, a nie miną. Chociaż wywalone. Nie, jeszcze dwójka. Teraz się powinno udać. Przynajmniej tak mi się daje. No chyba, że znowu mnie jakoś dziwnie zabiją. Dawaj to. Oj, co? Hop. To, o, świetnie. Się odbiłem. Dawaj, szybki palnik. Dobra, wracaj. Dobra, żeby mnie przypadkiem nie zabił nalotem. Don't do it, mordo.
Dobra. Ledwo co dostałem. Siup. No i taka prosta misja. Tyle się męczyłem na nią. No, no, no. Dobra. Sięgnięty. Wtedy wystarczyło. Mam nadzieję, że tym razem też. I dwadzieścia równo. Nara. No i popaleni. Dziękuję. A, bo zabić dwóch robali w jednej turze miałem. A, już dobra. Wywalone. Kontynuuj. I co jeszcze chwilę możemy zrobić? Coś w ogóle, jaka ta escapisty? Ulicza arma... Hmm. Ha, obroń wrogiego, znaczy sprzężonego, czy pewnie same arma... Armagedon będą. A, dobra, mamy czternaście minut. Czyli jeszcze by się... Dobra, zróbmy jedno to. W pięć minut myślę, no, <laughs> myślę, mam nadzieję się wyrobię, że się wyrobię. Pokonaj robaka Billy. Okej, tu jestem. Mam teleport nieskończony. No to, aha. Okej, tu może?
Suppose you could try and energize a scarecrow.
Po innych skrzynek tu nie ma. Tamten to mi się by wysadził, jakbym tam poszedł. Czyli muszę stąd jakoś to dojechać typa. A to jest snajperka. Chyba że tu chodzi o coś takiego, że mam zrobić powiedzmy tak. Pyk.
I reckon
czterdzieści pięć.
How's your strategy?
Teraz. Jak to wysadzę, to czy mi się wysadzi też snajperka? Mam nadzieję, że nie. Spróbujmy. Albo że chociaż ta mina wskoczy w odpowiednie miejsce. Dobra, jest w odpowiednim miejscu.
To niezła misja. Zajęła krócej niż miała zająć. O, no. Git. Aż zobaczymy powtórkę, jak ładnie ta mina poskakiwała. Myk, nara. No dobra, to co, ja w tym momencie, albo nie, albo, albo nie, jak już tak, jak już tak dziwnie lecimy. Weź kontynuuj, tutaj dostaniemy czapeczkę kowbojską. Jak już zrobiliśmy, czekaj, nie, tu robiliśmy dwa wyzwania, zróbmy jeszcze jeden trening. I mamy coś ciekawego, suprosa, na linię, święty granat, lina, odrzutowy, na prowadzenie. A zróbmy wieżyczki. Pobawmy się wieżyczkami. No bo co to tak siedemnaście minut, kurde, dwadzieścia chciałbym. No ale pewnie mi się nie uda do dwudziestu na tym dojechać, więc zrobimy to i będziemy kończyć. No wyżej, halo. Dobra, teraz tu nisko. Dobra, no. Weź wyjdź. Weź wyjdź. No i za mocno. No, nadal za mocno. No, serio. No, dawaj, traf. Dobra, teraz tam. Niżej. Dobra. No nie. O, żeż. Niżej. No przekopać się muszę, bo innego wyboru nie widzę. Nium, pyk, dobra. osiemnaście minut. Halo, halo. Brąz. No dobra, no to co? W tym momencie się z wami pożegnam, więc komentujcie, subskrybujcie, dawajcie łapki w górę. Widzimy się za tydzień w kolejnym. Na razie i cześć.